Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na przystanku Będzin Ksawera. Przyjechałem tutaj sobie z trzech powodów. Po pierwsze, dawno nie byłem. Po drugie, przyjechałem potestować nowy mikrofon do kamery. Mikrofon Fuji M I C S T jeden stereofoniczny. Udało mi się go <clears throat> kupić w dość atrakcyjnej cenie. Teoretycznie używany, ale tak naprawdę to po prostu prawdopodobnie portal cyfrowe kropka p l go testował, a wystawił go do sprzedaży. W każdym razie udało mi się go kupić w dość atrakcyjnej cenie, jak na mikrofony stereofoniczne. No i będziemy sprawdzać, czy dźwięk będzie lepszej jakości. Dodatkowo dzisiejsza pogoda jest taka, że troszkę wieje, także będzie można sprawdzić, czy wyciszanie tego mikrofonu jest ciut lepsze od tego, który jest wewnątrz kamery Panasonic V X dziewięćset osiemdziesiąt. A trzecim powodem jest też kilka słów, które postanowiłem nagrać o przystanku Będzin Ksawera, <clears throat> ponieważ szykują się tutaj prawdopodobnie duże zmiany. Projekt metropolitarny, czyli cztery tory kolejowe, dwa tory dla pociągów metropolitarnych, dwa dla pociągów Intercity i tych szybkich, towarowych. Także dotknie także tutaj Będzin, ponieważ w tych pierwszych planach ten projekt dotyczył tylko linii kolejowej, która się kończyła, która się, projekt się kończył w mieście Będzin, ale po interwencjach, po interwencjach prezydentów miast zagłębiowskich projekt został przeanalizowany jeszcze raz i cztery tory pojawią się także na odcinku Będzin, Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice. <clears throat> Także przy, przyszłość tego przystanku też prawdopodobnie się zmieni. Jest tutaj peron wyspowy, no, który w, w przypadku y, czterech torów może się nie uchować. Y, Będzie modernizacja prawdopodobnie zrobiona tak jak w Gołonogu. Znaczy ja tak przypuszczam, bo nie widziałem jeszcze żadnych planów, no ale no tak teoretycznie by to powinno wyglądać, że w miejscu tutaj y, peronu będą dodatkowe dwa tory, a perony będą ustawione zewnętrznie. Byłoby to na pewno jakieś lepsze rozwiązanie niż jest to teraz i doda- dodawanie dodatkowych torów gdzieś po zewnętrznych stronach tutaj naszego przystanku w Będzinie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że ujęcia po takiej modernizacji będą tutaj dużo ciekawsze niż są w tej chwili.
Sam przystanek też na tym zyska. Mieszkańcy tutaj okolicznych, okolicznych dzielnic, czy to Warpia, czy Ksawery, będą mieć ładniejszą, fajniejszą infrastrukturę, a poza tym także pojawi się na pewno trochę więcej pociągów, ponieważ, ponieważ cztery tory dają możliwość odpowiedniego planowania kursów pociągów Kolei Śląskich i pociągów P K P Intercity. W tej chwili przejdziemy sobie na nagranie nowym mikrofonem. Teraz do tej pory nagrywałem ten wstęp mikrofonem wewnętrznym kamery Panasonic. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z nowym mikrofonem Fuji M I C S T jeden. No i teraz mamy dźwięk z nowego mikrofonu Fuji M I C S T jeden. Tak jak mówiłem wcześniej, zakupiony dość atrakcyjnie. Za chwilę będzie jechał pociąg. Będę też robić testy nagrywania bez mikrofonu i z mikrofonu przejeżdżających pociągów. Mikrofon został wyprodukowany przez firmę Fuji, jest dedykowany do ich aparatów. Nawet miałem trochę obawy, czy, czy będzie pasował do, do, do innych aparatów, czy tam kamer, ale okazuje się, że nie ma problemu, jest tylko potrzebna odpowiednia przejściówka, która zresztą jest w zestawie dołożona. Mikrofon ma dodatkowo gąbkę wyciszającą. Brakowało kocura, także kocura sobie chyba dokupię, zobaczymy, jak to będzie. O zakupie mikrofonu zdecydowałem, będąc na Pyrzowicach, gdzie ostatnim, podczas ostatniego filmu dość mocno wiało, no i niestety, ale to wyciszanie, ten system, który jest w ka-, w, w kamerze Panasonic Lumix, jednak się nie sprawdził, gdzieś te trzaski, mocno było to wszystko słychać, przeszkadzało to w nagrywaniu. Szukałem mikrofonu stereofonicznego, no żeby nie tracić po prostu dźwięku, bo miałem wcześniej mikrofony monofoniczne, no ale gdzieś jednak dźwięk stereo jest lepszy od dźwięku mono. Także, a ceny mikrofonów stereofonicznych niestety do najniższych nie należą, dlatego jak mi się trafił na ogłoszeniu na Allegro mikrofon Fuji S T, S T jeden, no to stwierdziłem, że trzeba brać, <laughs> póki jest. Normalnie, normalna cena tego mikrofonu, jeszcze jak był dostępny, bo tam już nie widziałem, żeby go oryginalnie sprzedawali, kosztował około sześćset złotych. Ja go kupiłem za dwieście dwadzieścia złotych z przesyłką, także cena była dość atrakcyjna. No i sobie przetestujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to się będzie nadawało do moich filmów, czy się nie będzie nadawało. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tak. No i tym przydługim wstępem kończę. Zachęcam do subskrybowania kanału, do komentowania, do lajkowania, do podawania go dalej. Można mój kanał także wesprzeć z pomocą <clears throat> strony Patronite lub w systemie YouTube'owym, który znajduje się pod przyciskiem Wesprzyj. Zapraszam Państwa na film z Będzin Ksawera.
S jeden ze stacji Częstochowa do stacji Gliwice przyjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut. Pociąg osobowy S jeden ze stacji Częstochowa do stacji Gliwice przyjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty za opóźnienie pociągu. Przepraszam. S jeden ze stacji Częstochowa do stacji Gliwice przez stację Sosnowiec Główny, Katowice wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg osobowy S jeden ze stacji Częstochowa do stacji Gliwice przez stację Sosnowiec Główny, Katowice wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy S jeden ze stacji Gliwice do stacji Częstochowa przez stację Dąbrowa Górnicza, Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice, Łazy, Zawiercie, Myszków, Poraj wjedzie na tor drugi. Pociąg osobowy S jeden ze stacji Gliwice do stacji Częstochowa przez stację Dąbrowa Górnicza, Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice, Łazy, Zawiercie, Myszków, Poraj wjedzie na tor drugi. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.